Tegoroczne plony, jak w całym kraju, naznaczone zostały suszą, ale mieszkańcy gminy Polkowice mają za co dziękować. Starostowie gminnego święta plonów w Moskorzynie przynieśli pięknie wypieczony bochen chleba, a i innych owoców rolniczego trudu na stoiskach nie brakowało.
Wszyscy się przyczynili tutaj do tych pięknych stoisk, tych potraw oczywiście i tej gościnności tu u nas. Po raz pierwszy mamy tak wielką imprezę tutaj w naszej miejscowości w Moskorzynie. Bardzo się cieszymy tak dużą, liczną obecnością mieszkańców gminy.
Plony są po prostu na poziomie 50-60% może. To są bardzo niskie wydajności, prawda, przy takiej suszy. No ale jakoś, no, jakieś tam wsparcie mamy mieć ze strony rządowej. Może to jakoś w jakimś stopniu zrekompensuje te straty.
To święto, które jest w tradycji bardzo ważne. Dziękujemy Bogu za plony, a ludziom za ich wytworzenie. Cieszę się też, że w sołectwach powstają kolejne ośrodki aktywności. Mamy po raz pierwszy wśród nas koło gospodyń wiejskich z Kazimierzowej. Kolejne koła w Sobinie i w Jędrzychowie już się tworzą.
Na stoiskach można było spróbować wiele regionalnych potraw. Chętnych nie brakowało.
Jest pyszna zupa dyniowa, tylko teraz chciałabym zareklamować, to jest z Sobina. Polecam zupę dyniową z Sobina. Teraz jem z Jędrzychowa, chyba tak, chyba z Jędrzychowa jem wedliny. Ciasta są wszędzie pyszne.
Trochę jest inaczej, jak kiedyś bywało, nie? Ale czasy się zmieniają. Kiedyś było trochę takie więcej maszyn rolniczych, ciągników było, i takich innych więcej imprez, ale wszystko się zmienia i to tutaj się zmienia.
Ale na pozytywnie. Bardzo ładnie.
Państwo próbowali już coś ze stanowisk?
Tak, oczywiście próbowaliśmy.
Co takiego?
No wszystko smakuje bardzo dobrze.
Ja najwięcej zjadłem chleba ze smalcem.
I ogórków.
Gminne święto plonów w Moskorzynie uświetniły też występy lokalnych zespołów folklorystycznych, a zabawa trwała do wieczora.